Na czatach podatkowych naszych szkoleń ostatnimi czasy królują pytania o ulgę inwestycyjną w podatku rolnym. A skoro tak, kolejnym gościem wiadomości nie może być nikt inny niż profesor Bogumił Pahl. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa wszystkich serdecznie. Bardzo proszę.
Panie profesorze, na początku takie pytanie trochę polityczne. Skąd aż tyle pytań i wątpliwości, jeżeli chodzi o tą ulgę inwestycyjną?
Szanowni Państwo, to jest efekt tego, że mamy do czynienia z bardzo dużą liczbą różnych stanów faktycznych związanych z ulgą inwestycyjną, różne inwestycje, różne formy finansowania, różne formy prowadzenia gospodarstwa rolnego, kwestia miejsca montowania paneli fotowoltaicznych, kwestia dofinansowania. Tak naprawdę tutaj setki pytań w tym zakresie się mnożą i w pełni rozumiem Państwa, że jest to duży, praktyczny problem.
No a zatem przejdźmy do konkretów, bo tych stanów faktycznych, jak pan profesor mówi, rzeczywiście jest dużo. 14 czerwca spotykamy się na szkoleniu online i będziemy mieli aż 4 godziny na to, by to wszystko wyjaśnić, te wątpliwości, pytania odpowiadać. My już teraz otrzymujemy pytania od osób, które już zapisują się na to szkolenie, a wczoraj otrzymaliśmy takie ciekawe pytanie. Panie profesorze, proszę posłuchać. Podatnik
Bardzo proszę.
posiada i prowadzi gospodarstwo rolne i oczywiście złożył wniosek o ulgę inwestycyjną w podatku rolnym na panele fotowoltaiczne, które chce zainstalować na budynku mieszkalnym. I tu zaczynają się trudne sprawy. Proszę posłuchać. Podatnik jest właścicielem tylko gruntów, zabudowania i budynek mieszkalny są własnością jego rodziców. Fakturę za montaż ma podatnik, stosowną umowę z firmą dystrybucyjną również. Na budynek gospodarczy i mieszkalny podatnik ma z kolei umowę najmu i dzierżawy podpisaną z rodzicami. Czy to trudny przypadek, panie profesorze? Należy się ta ulga?
Tak, tutaj jak najbardziej ta ulga się należy z tego powodu, że kluczowe znaczenie ma to, że została zrealizowana ulga, zrealizowana inwestycja, która wykorzystuje naturalne źródła energii i kluczowe znaczenie ma to, że osoba, która te wydatki poniosła, jest posiadaczem gruntów na terenie danej gminy, jest podatnikiem podatku rolnego.
Pytanie dotyczy podatnika, który dopiero chce złożyć wniosek na montaż paneli fotowoltaicznych i pompy ciepła. Oba urządzenia w budynku mieszkalnym, ale żeby nie było tak prosto, budynek mieszkalny tworzy całość z budynkiem gospodarczym jako gospodarstwo rolne. Czy w tym wypadku też należy przyznać tą ulgę?
Szanowni Państwo, <clears throat> generalnie na montaż samych paneli fotowoltaicznych jak najbardziej ta ulga będzie przysługiwała i nie ma znaczenia to, gdzie te panele są umiejscowione. Takie jest stanowisko wyrażane w orzecznictwie sądowym, ale także w pismach Ministerstwa Finansów. Natomiast ulgą inwestycyjną nie będą mogły być objęte wydatki na zakup pompy ciepła, tak więc tylko i wyłącznie wydatki poniesione na zakup paneli fotowoltaicznych, ich montaż.
W tym pytaniu, i to sobie zostawiłem specjalnie już po odczytaniu i po rozstrzygnięciu tej kwestii, jest, wydaje mi się, ważny element, to o czym pisała właśnie urzędniczka. Chodzi o to, że podatnik zadzwonił do urzędu z pytaniem, czy ulga w takiej sytuacji będzie mu przysługiwała. To już akurat wiemy, że przysługuje, ale proszę powiedzieć coś więcej o takiej procedurze zadawania pytań w kwestiach podatkowych organowi podatkowemu przez telefon. Jak do tego należy prawidłowo podejść, żeby nie popełniać błędów?
Szanowni Państwo, generalnie w ordynacji podatkowej jest mowa o tym, że organy podatkowe powinny postępować w sposób budzący zaufanie do siebie, do swoich czynności. Natomiast nie ma jednoznacznie uregulowanej kwestii rozstrzygania zagadnień prawnych przez telefon. Ordynacja podatkowa tego nie przewiduje. Natomiast na pewno ta forma nie będzie formą rozstrzygnięcia, przy czym ja bym bardzo był ostrożny co do zakresu wypowiadania się, żeby później podatnik nie miał jakichś wątpliwości, że ja przesądziłem telefonicznie, czy ta ulga będzie mu się należała, czy też nie. W takich sytuacjach najlepiej tylko powiedzieć, z jakich tytułów ta ulga przysługuje, jakie są warunki stosowania, natomiast decyzja zapadnie dopiero po złożeniu stosownego wniosku i analizie materiału dowodowego.
Dziękuję. I kolejne pytanie to dotyczy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Spółka zajmuje się szkółkarstwem, czyli hoduje róże i krzewy ozdobne. Posiada gospodarstwo rolne i ubiega się oczywiście o ulgę inwestycyjną w podatku rolnym z tytułu zakupu i montażu instalacji fotowoltaicznej do celów prowadzenia tej szkółki. Czy w takim przypadku spółce przyznamy ulgę inwestycyjną?
Tak, jak najbardziej w tym przypadku ulga się należy. Jest to działalność produkcyjna w zakresie rolnictwa, w zakresie hodowli, prawda, roślin. Tutaj nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości.
I na koniec trzy pytania dotyczące chyba istotnej sprawy, bo jest sporo tych pytań na naszych czatach podatkowych. Chodzi o pomoc publiczną. Pierwsze z tej serii pytanie brzmi tak. Czy należy przesłać sprawozdanie o pomocy de minimis o przyznaniu ulgi z tytułu wykonania mikroinstalacji?
Szanowni Państwo, pierwsza rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to to, że udzielenie ulgi inwestycyjnej stanowi pomoc, ale pomoc inną niż pomoc de minimis. W związku z tym te ulgi wykazuje się w sprawozdaniach, gdzie jest udzielana pomoc inna niż pomoc de minimis. Skoro to nie jest pomoc de minimis, także nie wydajemy podatnikowi zaświadczenia.
No i związane z tym pytanie, jaki w takim razie jest limit udzielanej tej pomocy publicznej, jak pan powiedział, innej?
Proszę Państwa, tak naprawdę tutaj limitu nie ma, w przeciwieństwie do pomocy de minimis, tak więc podatnik w zasadzie ma nieograniczone możliwości w tym zakresie.
I ostatnie już pytanie, ono jest podobne do tego pierwszego z tej serii, czyli czy wykazujemy ulgę inwestycyjną w sprawozdaniach i księgowych, czy tylko w sprawozdaniach dotyczących pomocy publicznej?
Proszę Państwa, no ulga inwestycyjna musi być wykazywana w sprawozdaniu z udzielonej pomocy publicznej. Niemniej jednak kwestie związane z udzielaniem ulgi inwestycyjnej wiążą się także z inną sprawozdawczością, chociażby informacjami, które są przesyłane do izb rolniczych o zastosowanych właśnie obniżkach, ulgach w podatku rolnym, żeby wskazać, jakie kwoty dochodów izby rolnicze tracą.
Dziękuję, panie profesorze, za ten <clears throat> ekspresowy tryb odpowiedzi na te pytania, ale mam nadzieję, że nasi widzowie są usatysfakcjonowani i zachęceni i zaproszeni na szkolenie 14 czerwca. Na szkolenie, którego tematem będzie właśnie ulga inwestycyjna w podatku rolnym.
Tak, Szanowni Państwo, ja też bardzo dziękuję za uwagę. Gorąco zapraszam, bo to będzie szkolenie poświęcone uldze inwestycyjnej w całości. Oczywiście poza tym w ostatniej części szkolenia powiemy o bieżących problemach, natomiast tutaj ja postaram się omówić wszelkie możliwe stany faktyczne, które występują w kontekście inwestycji w rolnictwie. Proszę zwrócić uwagę, że to nie są tylko panele fotowoltaiczne, są to kwestie związane z modernizacją, z budową budynków inwentarskich, są to inwestycje związane z nawodnieniem gospodarstwa rolnego, deszczownie, mamy okresy suszowe, tak więc w tym zakresie inwestycje także będą podlegały będą podlegały pod przepisy dotyczące ulgi inwestycyjnej.
Dziękuję bardzo. Kolejne zachęcenie do naszego szkolenia, przypominam, 14 czerwca.